Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Trzecia Biegłość, gdzie dzisiaj zobaczymy sobie T32, którego kierowcą jest M. Fafra, w skrócie Fafra, cześć.
Cześć, pozdrawiam wszystkich widzów.
mfafra17 dokładnie, to jest wiek, czy to jakaś liczba zupełnie niezwiązana z...
Właśnie to jest dosyć ciekawa historia, bo M to jest od mojego imienia, Michał, a Fafra jest to w sumie od nazwiska, to znaczy nie będę mówić, a 17 to jest taka moja typowo jakaś ulubiona liczba, nie wiem czemu.
Mhm. Aha, czyli to nie liczba lat, tylko po prostu twoja liczba, dobra.
Nie.
T32, tak jak mówiłem przed nagraniem, fajne losowanie, jesteś jedną z kilku ósemek, grasz w Plutonie z Barbadosem 1, 2, 3, oba jesteście z klanu Worm 2. Na fajnej mapie, gdzie macie trochę górek, więc można pograć na wieżę i teraz oddaję Tobie głos, żebyś powiedział coś o T32.
A więc tak, przede wszystkim T32 cechuje dosyć w sumie kiepska armata z celnością bodajże 0,41 i przebiciem 198 i w sumie nawet trochę kiepskim damage'em. Więc działo nie jest zbyt dobrym atutem. Przede wszystkim głównie gra na tym czołgu polega na graniu na wieży, czyli na tak zwanym hulldownie. Tylko trzeba uważać, bo jeśli dobrze zauważymy, ta wieża jest stosunkowo płaska i jest niska, dlatego łatwo można wychylić kadłub. Więc trzeba grać nim stosunkowo ostrożnie.
Mhm.
No i w sumie myślę, że to wszystko, co można powiedzieć. W sumie silnik całkiem dobry, czołg porusza się w miarę żwawo, no i po patchu tak naprawdę zdecydowanie lepiej odczuwa się gra w tym czołgu.
To powiedz, jak wyglądała Twoja droga do tej biegłości.
A więc tak, moja droga do biegłości w sumie wyglądała dosyć śmiesznie, bo stosunkowo zaczynałem z przeświadczeniem o tym czołgu, że jest beznadziejny.
Mhm.
Pomyślałem, zrobiłem 103, przejdę po prostu ten czołg i go zostawię. Ale pierwsza biegłość wbita, pomyślałem, no całkiem już dobrze idzie. Druga wbita, już zacząłem w miarę ogarniać ten czołg, z czego byłem w sumie zadowolony. No a jak już zobaczyłem, że mam 90% po naprawdę dobrych bitwach, gdzie robiłem w sumie dobre obrażenie, coś rzędu 4000, to stwierdziłem, a może by się do tego tak przymierzyć.
Mhm.
No i tak rosło, o 1% spadało, o 0,5% wzrastało, więc tak powolutku, ale jak widać się udało.
Rozumiem. A jesteś w stanie powiedzieć, jakie tu średnie wyniki są potrzebne, żeby ta biegłość rosła?
Jest to tak, żeby rosło o 0,5%, to jest potrzebne gdzieś 3,5 tysiąca obrażeń bez żadnych, nie, bez żadnego spota i asysty.
Mhm. No to w Pół procenta w sumie to jest już taki wynik dość ambitny, także to no czasami nawet takie małe kroczki są potrzebne, że taka tam rzędu powiedzmy 1/10 albo nawet i mniej. No dobra, widzę, że od początku bitwy załadowałeś złoto. To wynikało z tego, że właśnie po prostu to była ta bitwa na trzecią biegłość, czy zapomniałeś?
Tak, dokładnie właśnie czułem, że to może być ta bitwa. Później się okaże, gdzie nie będę spoilerować, jak będzie z innym czołgiem.
Mhm.
Załadowałem, jak widzisz, załadowałem sobie tu dużą naprawkę, która mi się w sumie przydała tak naprawdę do naprawy. No i oczywiście goldzisz, no, co by tu nie mówić, jest 198 penetracji na pocisku przeciwpancernym, to jest słabo.
Mhm.
No, na ósme tier to jest naprawdę słabo.
Rozumiem. A jakie masz moduły na nim?
Założyłem tak, przed tą bitwą założyłem tak, miałem wentylkę, dosyłacz i trochę dziwne, założyłem optykę, bo 460 zasięgu widzenia jest po właśnie dodaniu optyki do tego czołgu.
Rozumiem. No tak jak już kilka osób tutaj pokazało, na przykład na niemieckich medach też można zgrać z optyką. Także rozumiem. Tutaj ci się fajnie trafiło, ponieważ macie ISA 6 na AWK-u, więc darmowe strzelanie. Nie wiem, czy pod...
Właśnie chciałbym, wybacz, że ci przerwę, bardzo chciałbym podziękować mojemu koledze z Plutonu Barbados 123, który naprawdę, gdyby nie on, nie zrobiłbym tego, bo jak zauważysz, nie skupiał się na tym ISie 6 i zostawił mi właśnie te czołgi.
No, no. Aha, on pojechał tam, on sobie tam pofarmił, widziałem chyba STA podpalił przed chwilą.
Bardzo mu dziękuję. Mhm.
Także obiłeś sobie ISA 6, bardzo krótka bitwa, trwała 4 minuty i 14 sekund dokładnie. ISA 6 spompowałeś z 1421 punktów uszkodzeń, no i masz 3431 punktów uszkodzeń łącznie, co naprawdę w tak krótkiej bitwie można powiedzieć jest moim zdaniem dobrym osiągnięciem, bo szliście równo z Rusha, czy tak naprawdę wy stanowiliście szpicę Rusha, ale też no jednak bitwa była na tyle krótka, że mogło się okazać, że po prostu za mało czasu będzie, żeby coś poklepać. No ale tak jak mówisz.
Właśnie są na tym czołgu są właśnie bitwy z cyklu albo nie dojedziesz na pole bitwy i nic nie zrobię, albo mój team jest za dobry, albo mój team jest za słaby. No tak jest zazwyczaj na tym czołgu.
Mhm.
Ogólnie.
No i teraz popatrzmy sobie. No dobra, dokończ.
Zresztą mój matchmaking, jak miałem na tym czołgu, to było dychy, dychy, dziewiątki. Rzuciło dwa razy bodajże na topa tak naprawdę tym czołgiem, z czego to jest ta ostatnia. Bardzo często mnie na dyszki rzucało.
Rozumiem. A jak się na dychach sprawuje T32?
No, z IS-em 7 są naprawdę spore problemy, naprawdę ciężko jest go przebić, ale trzeba bardzo grać pod asystę, pod gąski przede wszystkim, bo nie jesteśmy w stanie zazwyczaj zrobić na tyle sporo obrażeń, żeby wzrosło nam do biegłości, więc asysta jest naprawdę bardzo potrzebna, szczególnie przy takim losowaniu.
Jasne. No i dobra, podsumowanie. 3 gwiazdki na lufie, odznaka mistrzowska drugiej klasy i duży kaliber. Czy to jest twoja pierwsza, trzecia odznaka?
Nie, mam już bodajże na VC28.01 na lajcie niemieckim 6 poziomu, na Cromwellu i na KW5. To jest właśnie czwarta.
O, no to gratuluję. KW5 też ciekawy wybór na trzecią biegłość.
Jest zdecydowanie moim zdaniem lepsza niż I6 w każdym razie. Dużo, dużo więcej odbija niż on. To jest moje zdanie.
A stosujesz ten manewr side scrapu tyłem na KW5?
No. Już czasem się zdarzało, ale nie na tyle często.
Aha, no bo jednak, żeby ukryć te dwa śmietniki na froncie, to tak czasami się faktycznie używa.
Ale tak, ale nieraz te śmietniki o dziwo odbijają i to całkiem spore kalibry.
Okej, dobra, no w tej bitwie tutaj twój kolega Barbados, tak jak mówisz, jakby oddał ci możliwość pouszkadzania przeciwników. Sam zrobił 3 fragi i 745 uszkodzeń, ty zrobiłeś, tak jak mówię, w bardzo krótkiej bitwie 3781, tutaj chyba coś weszło w ciemno, czy...
S51 tam się wyświeciło i blinda strzelił.
A, no tak, właśnie. Dokładnie tak. I S51 dostało bułkę za 350, także naprawdę losowanie ładne, bo miałeś w tej bitwie strzały sporo słabsze, a tutaj artyleria łyknęła za full HP. No i 16 strzałów, 13 trafień, 12 przebić, wszystko z bliskiego dystansu. Tam ten strzał w Hellcata pierwszy troszkę mi się nie podobał, ponieważ celowałeś dokładnie na środek pojazdu, ale celownik był w dużym stopniu na skałce, także moim zdaniem mogłeś celować odrobinkę bardziej w kółko.
Wiem rzeczywiście, bo ja tam kliknąłem prawy przycisk myszy i tak później już mi się zmieniło, jak już odcisnąłem.
Aha. No ale jakby nie było, 1062 bazowego expa wystarczyło na drugą klasę, a 3000 prawie 800 uszkodzeń wystarczyło na przekroczenie trzeciej biegłości. To ile miałeś przed tą bitwą? Pamiętasz?
Chyba to było bodajże 94,68, coś w tym stylu.
No to ładnie, czyli gdzieś tak 95,03 miałeś pewnie po zakończeniu tej bitwy.
O dziwo, bo miałem 95,15, coś w tym stylu było.
No to ładnie, naprawdę ładny wyniczek. Tutaj asysty 446. No i przez to, że dużo złota, no to byłeś na minusie 2, 3, prawie 30 tysięcy za tę bitwę, no ale chyba nie żałujesz.
Nie, skądże.
<laughs> Dobra, to jeszcze powiedz na koniec dwie rzeczy. Kolejne plany na trzecią biegłość?
W sumie jak na razie tak naprawdę nie mam. Zobaczymy, co tam będę jeszcze expić, więc kto wie, może będą kolejne. Myślę, że zacznę robić niedługo japońskie i może mi się uda na jakimś, nie wiem, chociażby ósemce na ST1 próbować coś bić.
Mhm. Okej, no to powodzenia. No i jeszcze zanim się pożegnamy, to oddaję Ci głos i w sumie tyle.
Przede wszystkim chciałbym pozdrowić mojego kolegę Barbadosa, który ze mną grał. Jeszcze raz mu serdecznie dziękuję. Kolegę Saurona z klanu. No i już byłego kolegę z klanu gratuluję nietalentu. Jeśli można w ogóle tak poprosić spytać się, czy są osoby chętne do klanu, tak zaprosić osoby.
Czy jest taka możliwość?
No jak już powiedziałeś, to tego nie będę wycinał, no <laughs> nie będziemy.
No dobrze, jasne. W każdym razie serdecznie zapraszam do naszego klanu Worm 2. Bardzo fajna, sympatyczna atmosfera i tam wymagania są WN8, tam 1250.
No i będzie można trafić na przykład mfafra17, który może będzie przy okazji jakąś inną trzecią biegłość robił. Dobra, to bardzo Ci dziękuję, gratuluję jeszcze raz, życzę powodzenia w kolejnych odznakach.
Oby.
Wam również bardzo dziękuję i jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz. A tymczasem to tyle, do następnego, cześć!